Panie doktorze, jakie widzi Pan największe wyzwania w nauczaniu obecnych studentów?
No, wydaje mi się, że największymi wyzwaniami w chwili obecnej to będą na pewno zajęcia online, które tutaj tak są dla studentów bardzo wygodne, jednak czy wykładowca nie jest pewien, czy to będzie właściwie ten materiał przekazany i odebrany przez samych studentów. Także no, nie ma pełnej kontroli nad procesem nauczania, bo ten proces nauczania musi być obustronny i ta relacja tutaj między studentem, prawda, i wykładowcą no, może być tutaj zakłócona, prawda. Tutaj nie wszyscy od razu, nie ma, jak to się mówi, uwagi na całej grupie. Tak. Także tutaj na pewno to będzie tutaj wielkie wyzwanie. No tutaj też ten student może tutaj być mniej aktywny, no nie będzie się chciał tutaj, prawda, aktywizować i uczestniczyć tak w tych samych zajęciach. To będzie no chyba najważniejsze tutaj, takie tutaj wyzwanie dla... W samych zajęciach dydaktycznych to tutaj na uczelni tutaj nie ma większych tutaj jakichś takich problemów. No, także tutaj chyba tylko tyle.
A jak widzi Pan doktor przyszłość naszych studentów po kierunku bezpieczeństwo wewnętrzne?
No, w tej chwili tak przyszłość jest no, to jest zapewniona, dlatego że tutaj możliwości, prawda, na wszystkich instytucjach, urzędach, tak, tu na terenie miasta, gminy Koszalin, także tutaj jest dużo tych takich stanowisk związanych z obronnością, prawda, i nie tylko z obronnością, tak, ale pokrewnych tutaj branżach. Także tutaj na pewno jest, można spokojnie sobie się tutaj tak zająć tak, tą nauką na tym kierunku.
No dobrze, to na koniec, jako już doświadczony wykładowca, prosimy Pana doktora o jedną taką radę od serca dla naszych obecnych studentów i przyszłych studentów.
Najważniejsza rada to być, mówię tak, aktywnym, kreatywnym, tak, nie tylko w pracy, ale i w nauczaniu, bo to tutaj jest to podstawa. Jak tutaj się nauczymy tak być kreatywnym, aktywnym, umieć dyskutować, tak, wyznaczać sobie cele osobiste, tak, czy grupowe, to wtedy będzie to łatwiej i podczas nauczania, i w życiu codziennym, i czy w przyszłości, prawda, to będzie tutaj owocowało.
Zachęcamy wszystkich naszych studentów, żeby dobrze zapamiętali te rady, a ja panu doktorowi serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że wszystkie te wyzwania w przyszłości będą coraz mniej uciążliwe i wszystko pójdzie coraz w lepszą stronę.
No, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Śledź nas na www.wsb.net.pl.